Sześć!
Sześć.
Cześć, witajcie w drugim odcinku z naszej serii Minecraft bez komentarza. Więc tak, postanowiliśmy nagrać drugi odcinek, bo jest wystarczająca liczba wyświetleń trzydziestu dwóch. Rekordowo, ale ciśniemy po bandzie bez trzymanki. W dzisiejszym odcinku...
Zyzio, patrz. Landrynki.
Ja akurat nie jestem głodny. Ale okej, dzięki Przemek. Dobra, w dzisiejszym odcinku ciąg dalszy poszukiwań
Pikantne.
surowców, ale w tym celu udamy się do kopalni. Przemek troszkę szukał i znalazł taką tutaj małą jedną obok całkiem nas. Idźmy zatem. Przemek, o tu, tu, tutaj. Chodźmy wszyscy na dół szybko.
Go, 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 go. I tu jest to. Kopaj, Zyziu.
Żelazo. Okej. Jezu, Przemek, uważaj!
Co? Jezus Maria. A, i dupa.
Tak, to jest minus. Nie kopcie nigdy tak, tak kopią tylko debile. Dlatego tam nie kopię już. Tutaj trzeba kopać sprytnie. Zobaczcie, jak świetnie mi to idzie. O, znowu niespodzianka, ale szybko wydobędę żelazo. O Jezus Maria.
Jezu!
Przemek, nie! No tak to już bywa, jak się nie umie grać. Dlatego lepiej tego już nie ruszam.
A tam głupi jesteś.
Ty jesteś głupi. Dzięki, Przemek!
Ty jesteś głupi.
Dzięki! Ha, <laughs> a ja mam landrynka, przechytrzę was.
Sasu.
Jezus, naprawdę pikantne. Boże święty, skąd ty miałeś tyle tych landrynków?
Nie wiem.
Ty jesteś głupi.
Znalazłem.
Ty jesteś głupi. Co to jest?
Gdzie jesteś, Daniel? Tam jesteś.
Znalazłem coś. Ta, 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 ta. Co to jest? O Jezu! Diamenty! Przemek, znalazłem diamenty!
Gdzie?
Tu! Kopmy je.
Aha.
Ej, nie mogę ich kopać.
Ty. Daj mi ten kilof.
Nie mogę.
Czemu?
Muszę mieć żelazny.
A po co ci żelazny? Przecież ten też wykopiesz.
Racja. Ej, nie mam, ale za długo będzie.
Kop.
Wiesz, ile będzie trwał odcinek? Jezus Maria. Z Nazaretu. A ty jesteś ciota i się spaliłeś już dwa razy. <laughs> Weź się ogarnij, Przemek. I już się nie pal, dobra?
Dobrze.
Dobra?
Już nie będę.
Czemu nie będziesz?
Bo jesteś głupi.
Ty jesteś głupi. Ty jesteś głupszy. Ty jesteś głupszy. Się spaliłeś.
Już cię nie lubię, idę od ciebie, głupku ty.
Nie idź, debilu. Patrz, ile diamentów mam.
Pójdę.
No zobacz. Będziemy bogaci. Przemek.
Już cię nie lubię. Jesteś głupi.
Przemek.
Głupi jesteś tyle.
Przemek.
Co?
Jezu, lawa! Przemek, pomocy!
Szybko po diamenty! Kuźwa!
No zarąbisty jesteś. Jak my znajdziemy nasz dom?
Ja znajdę. Spokojnie.
Dobra. To się chociaż pożegnaj z widzami. Trzydziestoma pięcioma widzami. Pożegnaj się.
Dziękuję. Dobranoc.
Gdzie ty jesteś? Chcę by pokazać twoją twarz na koniec.
Gdzie ty jesteś? Ja jestem w lesie.
Ja też. No to powiedzmy to jest...
Widzę cię!
Jesteś, debilu kupi.
O kuźwa, bydło! Uciekaj.
To nie jest bydło, to jest mutant jakiś. Robi mu jest mutantem.
Ty, to jest koń, chodź!
Gdzie? To jest rumak, debilu.
Tu, to jest koń.
Czekaj.
Co to jest?
Rumak. On je cukier.
Naskocz na niego.
To jest rumak.
Masz podkowy? Podkuj go!
Czekaj, on coś mu wisi. Jaki kutas.
<laughs> Jak krowa.
Uczy. Jest, wypadło coś. Mm, mam jego dziecko. Dwa dziecka mam. Masz jedno. Gdzie jesteś?
Daj zjem je.
Masz dziecko. A to zjedz, to jest jego pierś.
Pierś z penisa.
Smacznego. Ja się żegnam, a Przemek będzie jadł pierś z penisa. Żegnajcie.